Witam Was serdecznie na ścieżce rowerowej. Zobaczcie, jaka jest mgła. 10 maja 2019 rok. Gmina Chełm, województwo lubelskie. O, zobaczcie, jaka mgła. Coraz większa. Pokazuję wam teraz stronę Chełma. Obejrzyjcie. To są fajne widoki. Raz do jakiegoś czasu się pojawiają na wiosnę. I słychać świerszcze nawet. Oglądamy. A to już jest pokazane w stronę Żółtaniec, co się jedzie na metalową. Piękne widoki. To są ławki. I to dalej te widoki. Słuchamy ptaków i świerszczy chwilę. Od razu mi się trafiło na taki widok. Piękny ten widok. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia. Meksykano TV jest tylko jeden. Oglądajcie Meksykano TV z Białegostoku. I Krzysztofa Konowicza też oglądajcie. I Majora. Zobaczycie, jakie jaja są z nich, jak poglądacie. I berety. Meksykano TV jest tylko jeden, tylko ja. Ja od niego ksywę przyjąłem. Pamiętajcie, że stronę zmieniłem. Nazwę strony swojej na YouTubie. To wiecie, jaka jest. Pozdrawiam serdecznie. Posłuchałem jeszcze świerszczy przez chwilkę. Cześć.